Elo widzowie, dzisiaj będziemy grać w Plants versus. Zombies. I zostawcie suba, łapę w górę. I zobaczcie kanał Kuksmichu. Kurde. Pierwszy raz gram tą rośliną. W tej grze chodzi o to, że jesteście roślinami i próbujecie, no, po prostu z- zabijacie zombiaków. Dobra. Się tak robi. Fajna jest ta gra i ogólnie to polecam. Polecam. Teraz właśnie robię sobie codzienną piniatę. O kurde, ta piniata ma cztery flagi. Dobra. Będzie mały pik. Dajesz, no daj, no. To się na S O P. Dobra. Źle postawiłem. Ja pierdzielę. O nie! Dawaj tego. Dobrze. I on był niedobrze. Ten ogólnie to robi tak, że się kręci. Się kręci. I... Kurde, no nie zamrażaj go. Kręci się i odbija takie strzały. Ale jak spod ziemi na przykład leci, to nie odbija. Jest taki niefajny, ja go nie lubię bardzo. Dobra, czy to da radę w ogóle? Super. Ej, no przyznajcie, że tarczy na S O P. Dobra. Kurde. Nie, on to rozwali. Dobra. Dobra. Dobra, i ogólnie to wygraliśmy piniatę. To się otwiera takie coś. Jest bardzo fajna. Najpierw byliśmy, byłem na takich egipskich poziomach. Później byłem na pirackich i teraz jestem właśnie na kowbojskich.
O, tam widzicie. Zgrałem jeszcze jeden poziom. Nie, to jest ten, co nie mogę do... O nie, ja nie lubię tego poziomu. Tutaj są takie rośliny, rośliny. Słonecznik daje, że ci daje słoneczka, no i może stawiać. Czekajcie, bo będzie cięcie. Jestem po cięciu. Dobra. <clears throat> Tutaj, no, no, jest trudne, bo jeszcze nie mogę za dużo wydać tych. Taki słoneczek, co daje, żeby stawiać rośliny. Fajna gra, polecam. Na telefony jest i na wszy- no, na wszystko jest. Dobra. Zostawiamy tu orzecha. Za chwilę będzie obrona. Tylko najpierw profit. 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 Dobra. Ma problem. Nie wiem, co ta roślina robi, ale postawmy ją. Na niego. Tutaj postawmy. O kurde, to, to to robi? Super. To chyba to, że tego zombiaka teraz atakuje zombiaków. Jest. Dobra. Kurde, nie dotykaj. Prawie dotknął kwiatka. Tego chyba już nie przejdę. Między nami. Nie powinien iść. Dobra. Kurde, bo jeszcze trzysta zostało. Ej, może to przejdziemy, widzowie.
O kurde, nie, bo jak to wystawię, to przegrywam. Co robi jego super atak? Nareszcie przeszłem to. Wydajcie powera, wydajcie powera. Wbijajcie na kanał Koks, Koksmichu. Jutro może też będzie odcinek z tego. Z Plants versus. Zombies. Najpierw sobie odbierzmy questy, no i koniec odcinka. Taki mały odcinek. Będziemy przechodzić sobie jeden poziom na jeden dzień. Może być? Może być. Może być taka umowa. Klejmujemy. Tak więc y, kończymy ten film. I wbijajcie to, to, no. Po prostu wbijajcie do Koksmichu. I zima siedemset dwadzieścia. Nara.